Wy macie pewność, że wyciągniecie pieniądze na samym końcu. Pan Tomczyk jasno mówi, ja to też widzę w, w różnorakich sygnałach, że jeżeli mowa o większych wypłatach obecnie prawdziwego dolara, prawdziwego euro, nie trzystu dolarach, to są problemy. Żądają dokumentów, robią wymysły, próbują tego, próbują tego nie wypłacić.
Oczywiście.
I to jest już. Zaczął się, dopiero co zaczął się, zaczęła się panika odnośnie Binance i Coinbase spowodowana S E C-iem.
I nie był mi do transakcji potrzebny ani złotówka, ani dolar, ani Tether, ani U S D C, ani B U S D. To jest pierwsza rzecz. Posłużyłem się walutą, której jeszcze nie zdążyłeś za-, zaatakować. I tak samo mogę wyjść z powrotem do euro i mogę zrobić transfer na moje konto bankowe w euro. Oczywiście jest pewne ryzyko, że operator giełdy pod naciskiem S E C u czy innych regulatorów będzie mi utrudniał wypłatę pieniędzy. Zwłaszcza że nie są to małe kwoty. Ale żeby tego uniknąć, przesłałem mu, w zasadzie moi pracownicy, wszystkie możliwe dokumenty, które były wymagane i mam najwyższy stopień weryfikacji konta.